Tu Andrzej. <clears throat> Witam w pierwszym takim merytorycznym odcinku mojego cyklu o owcach. Ja, jak obiecałem, porozmawiamy sobie o dzikich gatunkach. No niestety czasu nie mam zbyt wiele, więc przepraszam taką długi odstęp i też dzisiaj nie omówimy wszystkich dzikich gatunków spokrewnionych z owcami. Te dzikie gatunki to jest po prostu, chcę omówić całą podrodzinę Caprinae. Teraz tak, co to jest podrodzina Caprinae? No, musimy zacząć sobie od takiego omówienia systematyki organizmów żywych. Pokrótce. Jak wspomniałem, człowiek lubi sobie różne rzeczy systematyzować. I on również poukładał sobie organizmy żywe. Systematykę, którą cały czas stosujemy, jej taką ogólne zręby dał Karol Linneusz w swoim dziele Systema Naturae z 1735 roku, w którym to zawarł taki pomysł na porządkowanie, przyporządkowywanie poszczególnych gatunków do wyższych jednostek taksonomicznych. Jak to wygląda w praktyce? Weźmy sobie taki gatunek Ovis orientalis, czyli muflon. No i Ovis orientalis to jest nazwa naukowa w języku łacińskim. Ona się składa zawsze dla każdego gatunku z dwóch członów. Pierwszy człon to jest nazwa rodzajowa, drugi człon nazwa gatunkowa. I już sama ta nazwa rodzajowa nam informuje o tym, że mamy do czynienia z rodzajem, czyli każdy gatunek jest przyporządkowany do jakiegoś rodzaju. Na przykład Ovis orientalis należy do rodzaju Ovis, czyli owca. Tam oprócz Ovis orientalis należy też szereg innych gatunków, Ovis musimo, Ovis canadensis, Ovis nivicola i tak dalej. Będę o nich mówił szczegółowo. Ponad rodzajem, wyższą jednostką od rodzaju jest rodzina, czyli familia po łacinie, i w tym wypadku tego naszego muflona rodzaj to jest genus. W wypadku tego naszego muflona będzie to rodzina Bovidae, czyli krętorogie albo wołowate lub też pustorogie. Rodzina krętorogie należy do rzędu parzystokopytnych, czyli Artiodactyla, który to należy do gromady Mammalia, czyli ssaki, a gromada ssaki należy do typu phylum po łacinie, typ Chordata, czyli strunowce, a typ Chordata należy do królestwa Regnum Animalia, czyli zwierzęta. No i ktoś tutaj może się zastanowić, no przecież są też jakieś kręgowce, jakieś przeżuwacze, gdzie to wszystko jest? Mówi pan o jakiejś podrodzinie Caprinae, o co chodzi? No tak. Oprócz tych głównych jednostek, czyli tam gatunek, rodzaj, rodzina, rząd, Gromada, typ i królestwo, mamy szereg różnych jednostek pośrednich. I tak na przykład kręgowce to jest podtyp wertebrata, kręgowce, czyli wertebrata, przeżuwacze to jest podrząd, ruminacja. A tutaj mamy do czynienia, będę omawiał o podrodzinie Caprinae, czyli części rodziny krętorogich, obejmujących głównie owce, kozy i kilka form, kilka innych też linii ewolucyjnych, kozice też, taką dosyć ważną grupą tutaj są. I teraz tak, oczywiście tych podjednostek można wyróżniać bardzo dużo. Niektórzy tam na przykład jeszcze pomiędzy podrodziną a rodzajem robią plemiona, podplemiona, wszystko ze swoją łacińską końcówką. Ja się w to nie będę bawił. Teraz pokażę Państwu, pokażę właśnie coś takiego jak drzewo filogenetyczne. To jest drzewo filogenetyczne. Systematyka do końca XX wieku opierała się na porównywaniu cech morfologicznych i anatomicznych. Natomiast po tym, jak nauczyliśmy się sekwencjonować DNA, okazało się, że bazując właśnie na sekwencjach DNA, można tworzyć drzewa filogenetyczne, które często się nie pokrywają z tym, co sądzono, bazując na systematyce tradycyjnej. I tutaj mam właśnie takie drzewo dla podrodziny Caprinae. Ono tutaj najpierw jest taki szereg grup zewnętrznych, tutaj pokazanych w ogóle Antilocapra to jest antylopa widłoroga, w ogóle grupa zewnętrzna. Tutaj mamy jelenie, mamy bydło, jakieś gazele i tu mamy taki gałąź tego drzewa filogenetycznego. To jest podrodzina Caprinae. Można by to nazwać też kladem, gałęziem albo kladem. Czyli taką jak gdyby częścią tego drzewa, która pochodzi od wspólnego przodka, to jest najważniejsze. Tu jest gdzieś ten wspólny przodek dla tych, tutaj, przepraszam, dla całej podrodziny Caprinae, tak? No i ja będę chciał omówić tą grupę. Tutaj jeszcze taka uwaga, będę używał takich terminów jak gatunek i podgatunek, więc gatunek to jest taka, powiedzmy, to podstawowe. No, ciężko zdefiniować w biologii gatunek tak naprawdę, no ale powiedzmy, że jakieś tam próby są opisywania, no podobnych, na przykład czasem wiemy, że coś jest gatunkiem, ale czasem są problemy, czy na przykład jakaś dana populacja jest gatunkiem, czy nie jest. No i to też się mówi o czymś takim jak podgatunek, czyli taka geograficznie, morfologicznie wyróżniona jakaś populacja jednego gatunku. No ale czasem są wątpliwości, czy dany podgatunek jest gatunkiem, czy tylko podgatunkiem.
Tu jeszcze chciałem omówić taki właśnie, jak weryfikuje się genetycznie systematykę tradycyjną, mówi się o tak zwanych grupach monofiletycznych, parafiletycznych i polifiletycznych. Weźmy sobie taki tutaj rodzaj ovis. Ono było opisane, zanim w ogóle wiedziano o strukturze DNA. No ale właśnie w wyniku badań genetycznych okazuje się, że rzeczywiście wszystkie te owce są ze sobą spokrewnione, to jest więcej tych gatunków, nie ma wszystkich, one są ze sobą spokrewnione, pochodzą od wspólnego przodka. To jest grupa monofiletyczna. Wspólny przodek i całe jego, powiedzmy sobie, potomstwo. Weźmiemy sobie taki rodzaj capra, czyli koza, i tutaj mamy problem, ponieważ widzicie, jest tutaj Capra sibirica, Capra ibex, Capra nubiana, Capra hircus i Capra falconeri. Ale tu jest jakiś Hemitragus jemlahicus, który to jest blisko spokrewniony z Capra sibirica, ale dalej z tymi innymi. I te w ogóle tworzą odrębny klad. No ale ciągle rodzaj Capra obejmuje to tutaj, jak tutaj zajeżdżam. Więc mamy część potomstwa jednego wspólnego przodka. Nie całe. To jest grupa parafiletyczna. Ale rodzaj Capra nadal funkcjonuje w nauce. No i mamy jeszcze coś takiego jak na przykład tutaj Hemitragus jemlahicus, Hemitragus jayakari, Hemitragus hylocrius. Trzy gatunki kompletnie w różnych miejscach drzewa. To już jest grupa polifiletyczna, czyli niespokrewnione ze sobą gatunki umieszczone w jednej grupie. Obecnie ta grupa już nie istnieje, ponieważ właśnie ta praca, którą tutaj pokazuję, jest to drzewo, to jest praca z 2005 roku, Molecular Evidence for the Polyphyly of the Genus Hemitragus. Właśnie o tym rodzaju Hemitragus, Anaerobic i Aleksandr Hasanin napisali tą pracę i właśnie od nich biorę to drzewo, które jest takim najbardziej aktualnym, które znalazłem w literaturze dla podrodziny Caprinae. A też bez wchodzenia w jakieś szczególiki kolejnych, nie wiem, rodzajów czy gatunków, żeby też nie zaciemniać obrazu. No więc, możemy przystąpić do omawiania. Więc pierwszym takim gatunkiem, taką linią ewolucyjną tutaj to jest Pantholops xoni, czyli antylopa tybetańska, czyli Chiru. Ja tutaj, pokazując te zwierzęta, będę się posiłkował dwoma stronami. Jedna to jest taka strona Ralph's Wildlife and Wild Species Places, która to jest właśnie prowadzona przez takiego niemieckiego fotografa przyrody, który, bardzo fajna strona, właśnie się interesuje Caprinae. I tutaj właśnie bardzo dużo fajnych zdjęć pokazuje i też daje informacje pewne. Ja będę chciał właśnie głównie zdjęcia pokazywać właśnie tutaj, żebyście wiedzieli, jak te zwierzęta wyglądają. A druga strona, której będę korzystał, to jest strona Światowej Unii Ochrony Przyrody IUCN, gdzie będę chciał pokazać po prostu, jak wygląda Jak wygląda nam zasięg danego gatunku i stan jego zagrożenia. No i właśnie, w przypadku antylopy tybetańskiej, wyżyna tybetańska, dosyć liczny gatunek, wzrastający trend populacji, status bliski zagrożenia, nie jest zagrożony wyginięciem. Wygląda właśnie tak, jak tutaj widzimy na tym zdjęciu. Tak bardziej jak antylopa, nie przypomina kozy, no ale właśnie badania genetyczne wykazują, że jest to gatunek spokrewniony z właśnie owcami, kozami. To jest taka grupa, pierwszy gatunek, grupa można powiedzieć zewnętrzna. Jak pójdziemy sobie dalej z tym drzewem, to mamy następny klad taki blisko ze sobą spokrewniony, znaczy blisko taki, no, ze sobą spokrewnione Ovibos moschatus i Nemorhaedus sumatrensis. Nemorhaedus sumatrensis tutaj to jest, się kryją dwa rodzaje tutaj na tym drzewie blisko ze sobą spokrewnione, które zaraz opowiem. Najpierw się weźmiemy za tego Ovibos moschatus, czyli po polsku jest to wół piżmowy. Wół piżmowy. Wół piżmowy, proszę Państwa, występuje w Arktyce. Występuje w Arktyce. Tutaj północna Kanada, Nunavut, Grenlandia. Jest to zwierzę duże, do 400 kg samiec, przypominające bardziej chyba krowę niż owce. Takie ciekawostką jest jego zachowanie, że w razie zagrożenia dorosłe osobniki stada tworzą krąg, a w środku kryją się tego kręgu cielęta, no i jakiś wilk, czyli który by ich atakował, tak dostanie takim rogiem, to może się dla niego źle skończyć. Nie jest gatunkiem najmniejszego ryzyka, jak na razie, ale ocieplenie klimatu, myślę, że tutaj zmiany klimatyczne mogą spowodować zagrożenie dla tego gatunku, topnienie lodowców i tak dalej, więc wcale nie jest taki bezpieczny. No i tak jak mówiliśmy na tym drzewie, grupą siostrzaną, czyli taką najbliżej spokrewnioną z Ovibos moschatus jest właśnie Nemorhaedus i Capricornis. Tutaj omówimy sobie najpierw rodzaj Nemorhaedus, czyli goral po polsku. Tu jest problem z Nemorhaedus i tym drugim rodzajem Capricornis, czyli serau, że tam ciągle ta systematyka nie jest rozstrzygnięta, więc tam nie do końca wiadomo, czy coś jest gatunkiem, czy podgatunkiem. I tak na przykład IUCN wyróżnia trzy gatunki Nemorhaedus. Nemorhaedus goral, czyli to po polsku jest nazywane goral himalajski, o ile dobrze pamiętam, występujący w Himalajach. Nemorhaedus bailey, występujący tutaj bardziej na wschód od Himalajów, Bhutan, Birma, północne Indie, Chiny. Nemorhaedus caudatus, czyli goral długoogoniasty, który występuje tutaj na Półwyspie Koreańskim, w Chinach północnych, Mandżurii i tutaj no, Daleki Wschód rosyjski koło Władywostoku.
Natomiast Caprinae World tutaj więcej tych gatunków wyróżnia, stosuje inną systematykę. Tutaj na przykład jeszcze w tym himalajskim jest jako taki brązowy himalajski, szary, czy ten nominatywny gatunek, to jest goral szary, birmański, najmniejszy tutaj. No właśnie, to jest ten długoogoniasty z Korei. No i tutaj ten z tych bardziej tropikalnych rejonów, tam Birma, Indie, po polsku to chyba jest jako rdzawy opisany. Teraz taką nazwę mu nadano, natomiast no, ja staram się korzystać najczęściej z tych nazw w literaturze po prostu łacińskich, bo one są takie najbardziej jednoznaczne. To są takie zwierzęta niewielkie, żyjące w górach, raczej wysoko, kiedyś właśnie klasyfikowane z kozicami. Można by je tak właśnie porównać do naszych kozic po prostu ekologicznie. Drugi rodzaj bliski właśnie Nemorhaedus to jest Capricornis serau i tu znowu mamy IUCN wyróżnia trzy gatunki serau, Capricornis sumatrensis, czyli serau białogrzywy, który występuje tutaj i w Himalajach, Chiny, tutaj właśnie Indochiny, Tajlandia i aż na Sumatrę, tutaj w tropikach. One troszkę niżej niż gorale, ale też to są zwierzęta górskie. Capricornis swinhoei, czyli z Tajwanu, serau tajwański, Capricornis rubidus, serau rudy czy czerwony po polsku. On tutaj właśnie północne Indie, północno-wschodnie Indie, Birma i Capricornis crispus, serau kędzierzawy z Japonii. Tutaj na pewno ten Capricornis crispus i Capricornis swinhoei, one są oddzielnymi gatunkami od tych innych, z tego względu, że mają inną liczbę chromosomów. To jest pewne. Natomiast te tutaj ciągle ta systematyka jest niepewna, bo tu już zresztą jak widzimy na stronie na przykład tej, tu mamy właśnie ten Sumatrensis, ale mamy też himalajski osobno opisany Capricornis thar. W niektórych systematykach on właśnie jest jako gatunek opisywany. Milnedwortsi, chiński, tutaj indochiński podgatunek jakby tamtego. Ten z Birmy rdzawy, kędzierzawy z Japonii i tajwański. To są troszkę większe niż gorale, ale bardzo blisko spokrewnione. Kiedyś w ogóle razem opisywane jako jeden rodzaj. Dobra, teraz idziemy dalej. I następną linią ewolucyjną tutaj jest Oreamnos americanus, czyli kozioł śnieżny. Kozioł śnieżny, proszę Państwa, tu już sobie wpiszemy, gdzie on występuje.
Kozioł śnieżny jest gatunkiem amerykańskim. Występuje w górach skalistych i w innych tutaj pasmach kordylierów północnej Ameryki, od Alaski po tutaj północne Stany Zjednoczone. W Kanadzie jest to zwierzę tak jak nasza kozica znowu. Wysokogórskie, z tego względu, jak piszą obrońcy przyrody, że niezbyt narażone na polowania. Chociaż jak patrząc na to zdjęcie, nie zawsze. <laughs> Jest takie ładne, puchate, biały taki kozioł, dziki. Zwinne bardzo zwierzę, skaczące tam po górach. To jest też ciekawe, że młode, które się rodzą od kozła śnieżnego, te ich zdolności właśnie wspinania się po skałach, no nie mają wrodzone genetycznie, się tego wszystkiego uczą od rodziców. Dosyć ostry trening przechodzą. No, bardzo chciałem kiedyś może zobaczyć na żywo, jakby mi się udało. Jak mówiłem, tutaj jeszcze kwestia zagrożenia. Gatunek najmniejszej troski, stabilna populacja. Ja mówiłem, niespecjalnie na niego polują, więc nie ma tak źle. Dobra, następny gatunek, który tutaj mamy, to już będziemy mieć taki klad, jak widzimy. Teraz, którego potomkiem są owce. Czyli tutaj już mamy bardzo bliskich krewniaków owiec. Rzeczywiście. Czyli tak żeśmy szli sobie, była ta antylop, czyli mamy krewniak, przodek wszystkich Caprinae, osobno oddzieliła się antylopa tybetańska, potem to się podzieliło na dwie grupy, z czego jedna to się podzieliła później na ten właśnie Serau, Gorale i Ovibos, czyli wół piżmowy. Następnie to się podzieliło na dwie znowu klady, czyli Oreamnos, czyli kozioł śnieżny i cała tutaj ta grupa, gdzie mamy kozy, owce, kozice i takina. I ta grupa się rozdzieliła na dwie, jednej poszły właśnie na kozy i inne tam gatunki, do których będziemy później mówić, a z tej drugiej mamy właśnie pierwszy gatunek, mamy właśnie klad, w którym są właśnie owce i to jeszcze kilka innych gatunków, ale właśnie ten pierwszy, który omówimy, taki zewnętrzny w tym kladzie, ale to już jest taki blisko owiec, to jest Budorcas taxicolor, czyli takin. Takin. No i znowu wracamy do Azji, w góry Azji. Takin. Takin jest gatunkiem narażonym na wyginięcie ze spadającą populacją. Występuje, widzimy tutaj wschodnie Himalaje, tutaj północna Birma, Chiny, Butan. Jest gatunkiem, wyróżniane są, to jest duże zwierzę. Wyróżniane są tutaj cztery podgatunki. Jest to zwierzę drugie po wole piżmowym.
To jest znowu przypominające bardziej nawet jakiegoś byka niż owce. No i takim najładniejszym jest Golden Takin, czyli takin złoty, którymś z polskich ogrodów zoologicznych występuje. Nie jestem pewien, czy to nie przypadkiem we Wrocławiu. Zapomniałem sprawdzić przed nagraniem, przepraszam. W każdym razie, no bardzo, bardzo ładne zwierzę. Ja bardzo lubię takiny. No i no, tak jak właśnie mówię, no to zwierzę azjatyckie i już taki bliski krewniak owiec. No więc to był takin. Natomiast tu dalej mamy kolejny klad. I tu mamy jedną grupę kozice i owce. Teraz sobie omówimy właśnie kozice. Kozic mamy dwa gatunki. Jeden to jest kozica północna, czyli ta, która występuje u nas. Już zobaczymy sobie dokładnie jej rozmieszczenie. Jest gatunkiem najmniejszego ryzyka. Występuje, szeroki ma zasięg. W Alpach, tu mamy taki podgatunek kozica alpejska i tutaj w Francji, w okolicach Grenoble, tu jest taki bardzo mała populacja, opisana jako podgatunek kozicy kartuskiej w masywie Kartuzów. Mamy kozicę tatrzańską, osobny podgatunek kozicy w Tatrach polskich i słowackich, karpacką, bałkańską, anatolijską oraz kaukaską. No jak kozica wygląda, to każdy z nas pewnie wie. Tutaj nie będziemy każdej go przeglądać sobie każdego zdjęcia. No tutaj mamy właśnie w Tatrach zdjęcie kozicy. Piękne zwierzę, no symbol Tatr naszych. To jest właśnie też taki typowo, typowo wysokogórski gatunek. Kozica południowa, czyli Rupicapra pyrenaica, występuje, ma trzy podgatunki: kozica pirenejska, kozica kantabryjska i kozica apenińska. Co ciekawe, ta taka dosyć oddzielona i ona kiedyś była, nawet takie były podejrzenia, można nawet było opisać jako odrębny w ogóle gatunek. Ale na razie to jest jako jeden podgatunek, więc taki zasięg tu bardziej w tych południowej Europie. No, wygląd kozicy południowej jest podobny do tej północnej, no, tu raczej są mniejsze te zwierzęta, z tego co wiem. Natomiast no, wygląd mają podobny. Kiedyś one były uznawane za jeden gatunek, później wydzielono właśnie jako osobne podgatunki. Kozicę właśnie północną i południową.
To więc tak. No i doszliśmy do owiec. Ja teraz mam taką propozycję, że sobie tutaj zrobimy przerwę. Ponieważ temat owiec jest to temat dosyć złożony. I w następnym odcinku chciałem właśnie omówić dokładnie owce. Omówić dokładnie, tu będą jeszcze dwa takie gatunki, takie samodzielne, że tak powiem. Omówić kozy. No i jeszcze tutaj hemitragusy, czyli tary, które no właśnie są taką ciekawostką tutaj w tym wszystkim biologiczną też. Więc na razie dziękuję wszystkim za uwagę, zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania, zadawania pytań. Mam nadzieję, że było to ciekawe. W następnym, jak wspomniałem, owce, kozy i skończymy omawianie zwierząt dzikich. Cześć, dobranoc.